Gratulacje, Stany Zjednoczone. Donald Trump. Gratulacje. Trzecia wojna światowa nadchodzi. <laughs> Witajcie, kochani, w kolejnym wspaniałym odcinku Nowogórskiego. Ja oczywiście jestem Tomasz. Postanowiłem nagrać dla was ten specjalnie odcinek tylko po to, żeby <laughs> pośmiać się trochę. Parę lat temu na kanale Potato Couch po angielsku nagrałem film, gdzie przywitałem to prezydenta Trumpa jako prezydenta. Wszystko niby było fajnie i pięknie. Spodziewałem się, że takie coś się stanie, że zrobi coś tak głupiego, że będzie jakiś konflikt światowy. I właśnie to się wydarzyło. Jakiś tam strike team amerykański zabił. Może po prostu zostawię to imię tutaj, o tak, o, niech sobie będzie. Natomiast chcę wam powiedzieć, że takie rzeczy najczęściej kończą się konfliktem zbrojnym i Iran najwyraźniej jest gotowy do walki. I wszędzie już widać memy, gdzie to ludzie idą na wojnę, ludzie umierają i takie inne pierdoły. Oczywiście nie będziemy tutaj zagłębiać się w temat, że no, ludzie nie znają wojny, póki jej sami nie doświadczą. Taka jest niestety smutna prawda. Sztuka wojny i tak dalej. To jest bardzo krótki filmik. Nie spodziewajcie się tutaj jakichś większych myśli, głębszych. Mało co spałem, dosłownie wróciłem z pracy i chciałem właśnie to nagrać. Chciałem pokazać wam tą bezsensowną rzecz. Rosja versus USA, tak to teraz będzie wyglądać. Będą znowu jakieś zimne wojny, walki, jakieś rewolucje. Bóg to tylko wie, jak to dokładnie będzie. Natomiast mogę, jak i pewnie wielu ludzi może wam zagwarantować, że jakiś konflikt zbrojny związany ze Stanami Zjednoczonymi będzie i może to walka tylko między Stanami Zjednoczonymi, kto wie. Natomiast przez Donalda Trumpa będzie to można odczuć na całym świecie. Będzie można zobaczyć wynik tej wojny, nieważne gdzie jesteś, w Japonii, w Rosji, w Korei Północnej, w Polsce. Będziemy wszyscy to mocno czuć. Czy jest jakiś sposób na to, żeby Żeby to jakoś cofnąć, żeby uratować, dyfuzować sytuację. Raczej nie. Ale ludzie internetu znaleźli sposób. Robienie memów. Łączy ludzi. Memy łączą ludzi. Memy na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Dziękuję bardzo za oglądanie. Siemanko.